Cały cykl, ale pamiętajmy, nigdy nie chcemy podchodzić do tych serii nauczań jako do tematów, które po prostu odhaczamy, już nigdy do nich nie wracamy. Na zasadzie to już przerobiliśmy. Ponieważ te serie mają za zadanie pobudzać nas w różnych obszarach, ponieważ życie to nie jest tylko jeden wymiar, to jest wiele wymiarów. I myślę, że byłoby wielkim błędem, gdybyśmy skupili się tylko na jednej części. Zauważyliście, że było tutaj 13 różnych części, ale wszystkie tak naprawdę były w temacie Przebudzony Kościół. Wszystkie mówiły o jednym. I to jest coś, co nigdy nie może nam uciec, że potrzebujemy spojrzeć zawsze na szerszy obraz, żeby złapać istotę rzeczy. Ponieważ kiedy koncentrujemy się tylko na jednej części, to jest niebezpieczeństwo, że zaczniemy wykrzywiać ten szerszy obraz. Wiecie, to jest tak, jakbyśmy starali się opisać ten pulpit i teraz, jeśli skupię się tylko na tej części, to powiem, że cały pulpit to jest ta część. Jeśli skupię się tylko na tym, to powiem, no to właśnie o to chodzi w pulpicie. Jeśli skupię się na tym, to powiem tylko o to chodzi w pulpicie. Czasami, kiedy patrzymy na chrześcijaństwo dzisiaj, na różne kościoły, to zauważymy, że różne kościoły akcentują różne rzeczy. Są kościoły, które non-stop akcentują tylko na przykład uzdrowienie. Są kościoły, które akcentują tylko wiarę. Są kościoły, które akcentują dary duchowe. Są kościoły, które akcentują tylko powtórne przyjście Chrystusa. Są kościoły, które akcentują pokutę. I tak dalej, i tak dalej. I teraz niebezpieczeństwo, jak powiedziałem, polega na tym, że możemy doprowadzić to do miejsca, w którym wykrzywimy Ewangelię, akcentując tylko jeden element Ewangelii. I powiem wam, najczęściej tym elementem, który akcentujemy w Ewangelii, jest to, że darowano nam grzechy. To jest dobra nowina, że nasze grzechy zostały nam przebaczone. Zgodzicie się z tym? Że to jest najczęściej akcentowany aspekt Ewangelii. I teraz, co się dzieje w sytuacji, kiedy rzeczywiście tylko koncentrujemy się na tym aspekcie? To znaczy, że zaczynamy wierzyć w to, że ostatecznym celem Ewangelii było uwolnić nas od grzechów, odkupić nas z grzechu, co prowadzi do miejsca, w którym cieszymy się z przebaczonych grzechów, ale dalej żyjemy dla siebie i w niezależności od Boga. Z biletem do nieba.
Ponieważ myślę, że chodzi tylko o tą jedną część. Chodzi tylko o to, że moje grzechy zostały mi przebaczone. Teraz musimy zobaczyć, że przebaczenie grzechów nigdy nie było celem ostatecznym, nie było celem samym w sobie. Przebaczenie grzechów było tylko środkiem do celu. Teraz chciałbym, żebyśmy zobaczyli, co jest tym celem ostatecznym. O co Bogu zawsze chodziło w tym wszystkim. I chciałbym odnieść się, wiecie, do dwóch fragmentów Słowa Bożego, które w pewnym sensie odnoszą się do stworzenia, ponieważ kiedy chcemy zobaczyć całość obrazu, to musimy wrócić do początku. Jaki był pierwotny plan? Jaki był pierwotny zamiar Pana Boga? A więc te dwa fragmenty, które za chwilę przeczytam, będą mówić o stworzeniu, ale tak naprawdę one nie mówią o stworzeniu, one mówią o celu, dla którego zostaliśmy stworzeni. I pierwszy fragment to fragment z Kolosan 1,16, gdzie apostoł Paweł pisze: ponieważ w nim zostało stworzone wszystko, mowa jest o Jezusie, w niebie i na ziemi, to co widzialne i niewidzialne, trony oraz rządy, zwierzchności i władze, wszystko zaistniało przez Niego i dla Niego. Zauważcie, że tam nie pisze, że zostało stworzone, że zostaliśmy stworzeni dla siebie samych. Chcę, żebyśmy to usłyszeli, bo to jest kluczowe w tym, o czym dzisiaj rozmawiamy. Wszystko zostało stworzone przez Niego i dla Niego. To znaczy, że ty i ja zostaliśmy stworzeni nie dla siebie samych, żeby żyć tutaj dla siebie samych. Zostaliśmy stworzeni dla Niego. Posłuchaj, jeśli to złapiesz, to zrewolucjonizuje twoje życie duchowe. Jeśli złapiesz to, że zostałeś stworzony dla Niego, nie żyjesz dla siebie samego. Kolejny fragment, który również odnosi się do stworzenia, więc idziemy do samego początku, to Księga Objawienia 4:11, gdzie apostoł Paweł, gdzie Jan pisze tak. Godny jesteś, nasz Panie i Boże, przyjąć chwałę, cześć i moc, ponieważ Ty stworzyłeś wszystko i dzięki Twojej woli powstało i zostało stworzone. W pierwszym fragmencie mówiliśmy, że zostało wszystko stworzone przez Niego i dla Niego. Tutaj czytamy, że zostało wszystko stworzone z Jego woli. To słowo z Jego woli inaczej moglibyśmy powiedzieć, że jest wynikiem Jego pragnienia, że to było Jego pragnieniem, że tego Bóg pragnął, że tego Bóg chciał. Jedno z tłumaczeń mówi, że zostaliśmy stworzeni dla Jego przyjemności, dla przyjemności Boga. Teraz, kiedy mówimy, że zostaliśmy stworzeni dla przyjemności Boga, musimy mieć świadomość, że nigdy nie chodziło o to, żebyśmy przynosili Panu Bogu rozrywkę, ponieważ Bóg jest znudzony i nie miał co robić, więc stworzył nas, i żeby się pośmiać. Kiedy Bóg mówi, że stworzył nas dla swojej przyjemności, to mówi o tym, że Bóg ma przyjemność w istotach, w stworzeniach, z którymi może mieć osobistą więź i relację. I teraz, jeśli zostaliśmy stworzeni na Jego obraz i Jego podobieństwo jako istoty relacyjne, to znaczy, że możemy przynosić Mu przyjemność, radość i jednocześnie zostaliśmy stworzeni do tego, aby poznawać Boga i cieszyć się relacją z naszym Stwórcą. To są dwa kluczowe fragmenty, które mówią o samym początku, o stworzeniu i dlaczego zostaliśmy stworzeni. One pomagają nam zobaczyć szerszy obraz, a nie tylko jakąś część. Ponieważ kiedy zaczniemy widzieć ten szerszy obraz, to to zmieni całkowicie nasze patrzenie na życie, na naszą relację z Bogiem, na Boga, na wszystko, co nas otacza. Będziemy patrzeć inaczej. Dlatego, że zaczęliśmy rozumieć wtedy, po co zostaliśmy stworzeni i dla kogo zostaliśmy stworzeni. Pierwszą rzeczą już wiemy, że nie zostaliśmy stworzeni dla siebie samych. To jest kosmos, wiecie. Wszystko zostało stworzone przez Niego i dla Niego. I dla Niego. A więc to pokazuje też, że nie jesteśmy ludźmi stworzonymi do życia w niezależności od Boga. Niezależność właściwie jest czymś, co wkroczyło na świat, co zaczęło charakteryzować człowieka w momencie grzechu. Kiedy człowiek upadł, wszedł w miejsce życia w niezależności od Boga. Tym samym Słowo Boże mówi, że wyszedł spod panowania i autorytetu Boga, ponieważ kiedy Bóg stwarzał człowieka, jest napisane, że stworzył go, umieścił go w ogrodzie, dał mu zadanie, ale wszystko to miało się odbywać pod autorytetem i panowaniem Boga. Człowiek nigdy nie miał żyć w niezależności od Boga, nigdy nie miał żyć dla siebie samego. O czym już wcześniej wspomniałem.
I teraz w tym kontekście zaczynamy rozumieć cel krzyża i śmierci Chrystusa. Dlaczego? Dlatego, że ten odwieczny Boży zamiar nigdy się nie zmienił. On pozostał ten sam, abyś ty i ja, byśmy żyli dla Niego i byśmy mogli żyć pod Jego panowaniem, pod Jego autorytetem, ciesząc się relacją z Nim i poznając Go. I to, co straciliśmy przez upadek w Adamie, to w Chrystusie przez krzyż Bóg przywrócił, uczynił możliwym, żebyśmy wrócili do tego pierwotnego zamiaru Bożego, abyśmy na nowo mogli żyć dla Niego, abyśmy mogli żyć pod Jego panowaniem i abyśmy mogli żyć dla Jego radości i przyjemności, ciesząc się i poznając Go. To jest powód krzyża. Bogu nic z samych grzechów przebaczonych. Jeśli na tym miałoby się skończyć. I apostoł Paweł nieustannie odnosi się do tych słów, do tej prawdy. W 2 Koryntian 5,15 mówi, umarł zaś za wszystkich. Teraz ważne jest, abyśmy uchwycili to słowo aby. Ponieważ to słowo aby określa przyczynę i powód, dla którego coś się stało. A więc umarł zaś za wszystkich, aby ci, którzy żyją, żyli już nie dla siebie, ale dla tego, który za nich umarł i zmartwychwstał. Tą samą prawdę widzimy w Rzymian 14, 7-9. Nikt z nas przecież dla samego siebie nie żyje. Nikt z nas, apostoł Paweł mówi tutaj w kontekście ludzi wierzących. Nie mówi o niewierzących, mówi nikt z nas, ludzi, którzy oddali swoje życie Chrystusowi, dla samego siebie przecież nie żyje ani nie umiera. Bo jeśli żyjemy dla Pana, żyjemy. Jeśli umieramy, dla Pana umieramy. Czy więc żyjemy, czy umieramy, należymy do Niego. Teraz werset 9, posłuchajcie. Chrystus po to umarł, żeby darować nam nasze grzechy i żeby dać nam bilet do nieba?
Tutaj jest napisane. Po to umarł i zmartwychwstał, aby, powiedzmy wszyscy, aby panować nad żywymi i umarłymi. Aby panować. W liście do Kolosan 1:13 w przekładzie dynamicznym czytamy: bądźcie świadomi, że to Bóg wyrwał nas z mocy ciemności i przeniósł pod panowanie umiłowanego Syna, w którym dokonał odkupienia i uwolnienia z mocy grzechu. Ponownie widzimy tutaj tą samą myśl, że po to umarł, po to dokonał odkupienia grzechów, abyśmy mogli wejść pod panowanie, z którego wyszliśmy przez upadek. To znaczy Bóg przez krzyż ciągle dąży do tego, żeby wrócić do pierwotnego zamiaru, aby człowiek żył pod autorytetem i pod panowaniem Stwórcy i mógł cieszyć się relacją z Nim, aby mógł żyć dla Niego. I to było możliwe tylko i wyłącznie dzięki ofierze Jezusa Chrystusa na krzyżu. A krzyż był tylko środkiem, który umożliwił ten powrót. A więc Jezus tym samym nie tylko stał się naszym Zbawicielem, ponieważ to jest ten element, ta jedna część Ewangelii, która często jest akcentowana. To jest greckie słowo soter, Zbawiciel. Ale całe Pismo pokazuje nam, że Chrystus stał się również naszym Kyrios, czyli Panem. Jeśli Chrystus jest tylko twoim soter, twoim zbawcą, ale nie jest twoim Kyrios, to znaczy, że siedzisz tylko z biletem do nieba, ale dalej żyjesz swoim życiem, tak jak wcześniej żyłeś. Życiem niezależnym od Boga, żyjąc dla siebie samego, dla swoich pragnień, ale kiedy czynisz Jezusa swoim Kyrios, swoim Panem, to jest moment, wiecie, kiedy następuje duchowa rewolucja. Kiedy Chrystus staje się naszym Zbawicielem i Panem.
Apostoł Piotr w Dziejach Apostolskich w pierwszym swoim kazaniu w Dzień Pięćdziesiątnicy mówi o tym w ten sposób. A zatem niech wie to na pewno cały dom Izraela, że Bóg ustanowił Panem, Kyrios i Chrystusem, tego Jezusa, którego wy ukrzyżowaliście. Okej, zmierzając do brzegu. Dlaczego mówimy dzisiaj w tym kontekście, znaczy o tych rzeczach, jeśli chodzi o zakończenie tematu Przebudzony Kościół? Jak to się ma do przebudzonego Kościoła? Ano, Kościół, który wyznaje Jezusa tylko jako swojego soter, jako swojego zbawcę, to Kościół, który jest śpiący, to Kościół, któremu brak oddania, poświęcenia, miłości, pasji dla Chrystusa. Jeśli chcemy być przebudzonym Kościołem, to potrzebujemy na nowo wejść pod panowanie i pod autorytet Jezusa Chrystusa. Tylko w ten sposób jesteśmy w stanie być ożywieni. Wiecie, jeszcze nigdy nie widziałem ludzi wierzących, chrześcijan, znudzonych Panem Bogiem, znudzonych chrześcijaństwem, którzy Jezusa uznali za Soter i za Kyrios. Ale widzę rzesze chrześcijan, którzy są znudzeni chrześcijaństwem, którzy wpadają w niedzielę do kościoła, dla których Jezus jest tylko Soter, jest tylko Zbawicielem, który dał im bilet do nieba. I potrzebujemy wrócić do tego miejsca. Ponieważ przebudzony Kościół to Kościół, który widzi cały obraz, a nie tylko cząstkę Jezus mnie zbawił. Ponieważ przebudzony Kościół to Kościół, który nie uprawia selektywnego chrześcijaństwa, gdzie wybiera tylko elementy, które mu pasują, które są wygodne, ale przebudzony Kościół to Kościół, który bierze całość przesłania Ewangelii i widzi całość obrazu Bożego i dzięki temu wraca do miejsca, w którym rozumie, dlaczego istnieje, dlaczego został stworzony, jaki jest powód mojego i twojego istnienia.
Dzisiaj, kiedy mówimy często o tym, że nie mamy żyć dla siebie, kiedy mówimy o poddaniu swojego życia i autorytetu i swojego życia i wejście pod autorytet i panowanie Chrystusa, ludzie czują, że ktoś stara się ich pozbawić ich niezależności. Ja jestem człowiekiem niezależnym. Nikt mi nie będzie mówił, co mam robić. Nikt mi nie mówił, jak mam żyć. To jest moje życie, ja decyduję. Ha. Wszystko zostało stworzone przez Niego i dla Niego. Jeśli tego nie zrozumiesz, to tak naprawdę nie rozumiesz, po co istniejesz. Jaki jest cel twojego i mojego życia. I kiedy nie znamy celu, dla którego istniejemy, to będziemy go znajdować w różnych rzeczach, próbować go znajdować w różnych rzeczach. Wierzę, że Bóg zaprasza nas dzisiaj do miejsca, w którym na nowo uznamy Go, nie tylko Soter, Zbawicielem, ale na nowo uznamy Go Kyrios naszego życia. Ta myśl jest rewolucyjna, bo kiedy złapiesz to, że zostałeś stworzony dla Niego, to nie możesz inaczej, jak tylko przebudzić się dla Niego. Długo myślałem nad tą myślą. Skupiałem się, napawałem się tą myślą, ponieważ być może nie macie tyle czasu dzisiaj, jak ja, studiując to, przygotowując się, ale sam na nowo zaczynałem doświadczać, jak to objawienie, jak ta prawda zaczyna dokonywać wewnętrznego przewrotu w moim życiu. Wow! Stworzył mnie dla siebie. Dla Jego przyjemności zostałem stworzony. Dlatego Bogu tak bardzo zależy, abyśmy Go poznawali, ponieważ ta każda relacja, jeśli mamy się nią cieszyć, to my potrzebujemy poznawać Go coraz to bardziej.
Niestety bardzo często jest tak, wiecie, że czcimy, jak mówi apostoł Paweł na Areopagu w Dziejach Apostolskich. Pamiętacie, kiedy poszedł na Areopag i zobaczył tych wszystkich bogów, te bożki poukładane. I zobaczył jednego, na którym było napisane nieznanemu Bogu. Apostoł Paweł mówi tak. Wy czcicie to, czego nie znacie. Rzecz w tym, że często czcimy Boga, którego nie znamy. Nie znamy Go, bo nie poznajemy Go. I czcimy coś, czego nie znamy. A kiedy czcisz coś, czego nie znasz, nie wiesz do końca, czy to, co robisz, właściwie jest czymś, co oddaje Mu chwałę i co Go czci. Nie potrafisz cieszyć się tą relacją. Bo trudno jest cieszyć się relacją z czymś, czego nie znasz. A więc Paweł mówi, czcicie coś, czego nie znacie. Pomyślmy nad tym przez chwilę. Zostałem stworzony przez Niego, nie dla siebie, dla Niego. Stworzony dla Niego. To musi zmienić percepcję życia, to musi zmienić to, w jaki sposób podchodzę do Boga, to musi zmienić to, w jaki sposób buduję relacje z Bogiem, to musi zmienić sposób, w jaki żyję, kiedy na nowo czynię Go Kyrios, Pan mój i Zbawca mój. Takim chrześcijaństwem i taką relacją z Bogiem nie możesz być znudzony, uwierz mi. Nie możesz. Ponieważ w tego rodzaju relacji zachodzi pewnego rodzaju duchowa dynamika, w której Duch Święty nieustannie zaczyna przynosić objawienie, poznanie Stwórcy Boga.
Zaczynasz się przebudzać. Zaczynasz rozumieć, dlaczego żyjesz, dlaczego istniejesz. Już nie chcesz żyć dla siebie, ale chcesz już żyć dla Niego w życiu. Ponieważ, jak mówi apostoł Paweł, On wykupił nas i nabył nas swoją krwią. Dlatego nie należymy już do siebie samych, ale do Niego. Zapłacił cenę krwi za ciebie i za mnie. Nie jesteś swoją własnością. Bóg cię nabył. On sprowadził cię pod swój autorytet, pod swoje panowanie na nowo. Chciałem, żebyśmy teraz mogli odpowiedzieć na to słowo. Jak już dzisiaj Jarek wcześniej cytował, że Jezus otrzymał imię, które jest ponad wszelkim innym imieniem. I na to imię, i to imię każdy język wyzna, i na to imię każde kolano się ugnie. Uznając, że Jezus jest Kyrios. Nie tylko Soter, ale Kyrios. Widzę Kościół, który nie żyje dla siebie samego, ale Kościół, który żyje dla Niego. Który żyje zgodnie z pierwotnym planem Boga. Który widzi szerszy i cały obraz. Który jest wdzięczny za krzyż, ale nie pozostaje w miejscu tylko krzyża, rozumiejąc, że krzyż umożliwił nam powrót do tego pierwotnego planu, w którym na nowo żyje pod Jego panowaniem. Jeśli każdy język wyzna i jeśli każde kolano się ugnie, to chciałbym zaprosić was do tego, żebyśmy zgięli swoje kolano. Jeśli chcesz oczywiście, jeśli chcesz, żebyśmy zgięli swoje kolana przed i tym samym uznali Go jako swojego Kyrios. Żeby powiedzieć: Panie, dziękuję Ci za to, że jesteś moim soter. Ale rozumiem, dzisiaj zobaczyłem, że to jest tylko część, a nie całość. Uznaję Cię moim Panem. Na nowo żyć dla Ciebie. Żyć dla Ciebie.
A być może jesteś na tym miejscu i nigdy nie uczyniłeś Jezusa swoim soter, swoim Zbawicielem. Nigdy nie oddałeś swojego życia Jemu, nie przyjąłeś przez wiarę tego, co On zrobił na krzyżu. To być może będziesz potrzebował również uczynić Go dzisiaj swoim soter, swoim Zbawcą. Ponieważ usłyszałeś dzisiaj Ewangelię, usłyszałeś dobrą nowinę, że Bóg w Chrystusie świat pojednał ze sobą. Świat, czyli również ciebie. To pojednanie to nic innego jak przywrócenie zburzonego porządku, zburzonego przez grzech, aby mógł na nowo cieszyć się relacją z moim Stwórcą. I aby mój Stwórca mógł cieszyć się relacją ze mną.